Proszę Państwa, z wielkim zakłopotaniem zwracam się do Państwa z prośbą, którą zaraz przedstawię, ale sytuacja jest poważna. Otóż, otóż mieszkanie, w którym mieszkam i w którym nagrywamy te wszystkie filmiki, które podobno tak się Państwu podobają, nie jest moją własnością. I właśnie dowiedziałem się, że albo mam je szybko wykupić, albo będę musiał się z niego wyprowadzić. No i problem polega na tym, że ja nie mam pieniędzy na taki szybki wykup, nawet jakbym sprzedał wszystko, co mam. Być może nawet mógłbym mieć kłopoty z uzyskaniem kredytu, nawet hipotecznego, z uwagi na wiek, w jakim jestem, bo już skończyłem siedemdziesiąt jeden lat. Więc dlatego ośmielam się zwrócić do Państwa z taką prośbą, żebyście Państwo w miarę swoich możliwości wsparli mnie finansowo, żebym mógł to mieszkanie wykupić, a przynajmniej zdobyć pieniądze na wkład własny, bo przy kredycie hipotecznym niezbędny jest wkład własny.